Mecz przegrany. Dlatego ciężko silić się o dobrą ocenę z naszej perspektywy, bo naszym celem, intencją zawsze jest wygrywać mecze. Mam takie mocno mieszane uczucie, bo z jednej strony na bardzo trudnym boisku i pokazaliśmy, myślę, bardzo dużo ciekawych akcji i stworzyliśmy dużo sytuacji, dlatego ciężko mi jest zaakceptować wynik. Bo myślę, że powinien być co najmniej w drugą stronę, ale nie chcę odbierać tutaj punktów wywalczonych przez drużynę gospodarzy, którym gratuluję zwycięstwa. A sama ocena, pomimo tych dobrych sytuacji, które stworzyliśmy, to nie chcę, żeby była dobra. Jesteśmy ludźmi ambitnymi, jesteśmy sportowcami, którzy chcą wygrywać i pomimo dobrej dyspozycji nie chcą się zadowalać tylko dobrą grą i tylko dobrymi akcjami. Chcemy wygrywać i zrobimy wszystko, żeby w kolejnych meczach wygrywać mecze, w których w mojej ocenie na takie zwycięstwa zasługujemy. Dziękuję.
Może zacznę od samego przebiegu meczu. Wiedzieliśmy, że to będzie mecz, gdzie tutaj będą duże momenty, gdzie czasami trzeba będzie pocierpieć bez piłki, bo Stal jednak ten sposób swój grania, operowanie piłką to jest na jednym z najwyższych w lidze, ale wiedzieliśmy też, że będziemy mieli swoje sytuacje, no i strzelamy bramkę po rzucie wolnym. Zresztą świetne uderzenie Miłosza, ale poza tym mieliśmy jeszcze kilka sytuacji już na samym początku Krykuna, czy w drugiej połowie też Kryki. No przede wszystkim gratulacje dla całego zespołu za walkę, za determinację, za poświęcenie, ale też za to, że wierzyli cały czas i to, myślę, było w dzisiejszym meczu widać. Dziękuję bardzo.
Trenerze, przed nami dwa wyjazdowe mecze w Rzeszowie z Resovią i pucharowy w Siedlcach. Myślę, że kibice liczą na kolejne zwycięstwa, a przede wszystkim też na ten Puchar Polski, czyli historyczny awans Górnika do półfinału.
Tak, my, tak jak mówię, w każdym meczu cały czas to powtarzam, podchodzimy konkretnie do najbliższego spotkania, nie patrzymy tutaj dalej i teraz interesuje nas Resovia i też jedziemy do Rzeszowa walczyć o 3 punkty i potem będziemy się koncentrowali dalej na tych dalszych meczach.